Świat mitologicznych stworów z mitologią za pan brat. Pod takim tytułem przebiegły ferie w Bibliotece Publicznej w Sędziszowie Małopolskim oraz jej filiach. Akcja została zorganizowana w drugim tygodniu ferii w dniach od dwudziestego trzeciego do dwudziestego szóstego stycznia. Wszystkie zajęcia były poświęcone starożytnej Grecji. W programie znalazły się między innymi warsztaty archeologiczne z wykorzystaniem magicznego dywanu. Dzieci robiły makietę starożytnego świata Greków oraz budowały labirynt dla Minotaura.
Dzieci przeniosły się w świat starożytnych bogów i bogiń i dowiedziały się, czym się zajmuje archeolog. Robiliśmy amfory greckie, dzieci projektowały według własnych wzorów, a także budowaliśmy labirynt dla Minotaura. Poznaliśmy mit o Tezeuszu, Ariadnie i Minotaurze i bawiliśmy się w, w tworzenie makiety za pomocą klocków magnetycznych. Dzieci z, z plasteliny robiły um, stwo-, stwory.
Finałem akcji było spotkanie bogów na Olimpie.
Dzieci losowały, każde z nich wylosowało swojego boga, takiego patrona, któremu poświęciły czas, po to, aby się dowiedzieć, jakim bogiem był, jakie miał atrybuty, cechy, pochodzenie. I dzieci się zaangażowały, ponieważ wykonywały na zajęciach atrybuty z tektury, ozdabiały papierem samoprzylepnym. Ponadto każdy w domu przygotował własny strój.
Z takich zajęć płynie lekcja historii, podkreśla bibliotekarz Dorota Paśniewska.
Dzieci się dowiedziały, czym się zajmuje archeolog, co to jest ambrozja, czym się zajmowali starożytni i w ten sposób przenieśliśmy się do świata starożytnych Greków.
Okazuje się, że Grecja jest dla pani Doroty szczególnie bliska.
Mieszkałam wiele lat w Grecji i chciałam dzieciom pokazać te zabytki starożytności, z którymi ja się spotykam na co dzień, ponieważ przepiękny Akropol się wznosi ponad miastem i codziennie jadąc do pracy czy spacerując go widziałam.
Dzieci były zadowolone z tematu.
Uczyliśmy się o Grecji, y, zdobiliśmy wazy greckie, jak tutaj widać, i, y, i uczy, uczyliśmy się ogólnie o Grecji i o y, różnych greckich dziwnych stworach. Y, na przykład robiliśmy y, z zakrętek y, labirynt dla y, Minotaura i, i potem musieliśmy nicią odnaleźć y, w nim drogę.
Za kogo się przebrałaś na dzisiejszych zajęciach?
Przebrałam się, z, y, z, y, przebrałam się za mm, Atenę, y,
A kim była Atena?
Atena była y, córką Zeusa.
Co sądzisz o takim temacie y, zajęć na feriach Starożytna Grecja?
Bardzo fajny pomysł. Ja właśnie też w szkole czasem się można, będziemy się uczyć, więc też będę trochę więcej umieć.